A kto tu się chowa? Kto tutaj się chowa? O, taki borowiczek. Taki śliczny borowiczek. Usiatkowany. Big. I tu następny. Ten jest piękny. O, proszę bardzo. Piękny borowiczek. Cudny. Drugi. I tu następny. Tu już nie ma borowiczka, ale tu jeszcze jest. O tak. Piękne borowiczki. Pamiętacie miejsce? Jak w zeszłym roku tutaj prawie 300 borowików w 30 minut zebraliśmy. Wróciłem i zaczynam zbierać. Są. Nie w takiej ilości, ale są ładne. Pozdrawiam z nad jeziora.